Dzień dobry, Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Po intensywnych opadach śniegu nastąpi lekkie ocieplenie i trochę więcej pogodnego nieba. Ale nie wszędzie, ponieważ od zachodu zacznie nasuwać się niż z frontem atmosferycznym i znowu pojawią się opady. W piątek coraz więcej pogodnego nieba, na północy i południowym wschodzie opady deszczu, w nocy silne zamglenie oraz mgły osadzające szadź. W dzień najchłodniej na północy, w centrum i na wschodzie, bo tam około minus 1 stopień, natomiast najcieplej na zachodzie i wybrzeżu do plus 6 stopni na plusie, a na północy wiatr będzie porwisty. Sobota na wschodzie pogodna, od północnego zachodu sytuacja zacznie się robić dynamiczna. Miejscami deszcz, deszcz marznący i lokalnie deszcz ze śniegiem. Tutaj uwaga na gołoleć. W nocy najchłodniej na Podhalu nawet do minus 11 stopni, na Podlasiu minus 6, a na zachodzie do plus 5 stopni. W dzień zachód będzie najcieplejszy do 7 stopni na plusie, natomiast na wschodzie i w centrum około od 0 do 3 stopni. W niedzielę będzie słonecznie na południowym zachodzie, a im dalej na północ i wschód, tym więcej chmur. Na wschodzie drobny deszcz lub mżawka. Podsumowując, weekend z lekkim ociepleniem, zachód cieplejszy, wschód i góry wciąż zimno. I przede wszystkim uwaga na deszcz marznący i mgły osadzające szadź. A początek przyszłego tygodnia przyniesie nam już więcej ciepła i oddech od zimowych warunków. Dziękuję.